W tym filmie pokażę Ci metamorfozę mieszkania, które zamieniliśmy z czteropokojowego na pięciopokojowe. Zobaczysz remont od środka, omówię, na co zwracaliśmy uwagę przy inwestycji, następnie przejdziemy przez mieszkanie już po jego wyremontowaniu, a na sam koniec zapraszam Cię do tego, co lubimy najbardziej na tym kanale, czyli do liczb. Dla zachęty powiem Ci, że to mieszkanie kupiliśmy o trzydzieści trzy procent taniej niż średnia rynkowa w tej dzielnicy. I pewnie się domyślasz, co ten fakt oznacza dla rentowności takiej inwestycji. Więc zapraszam do obejrzenia całego procesu. Pokażę, ile wyniósł nakład na mieszkanie, ile mogłoby zarabiać w wersji czteropokojowej, a ile faktycznie będzie zarabiać po zmianie na wersję pięciopokojową. Omówimy koszty remontu i koszt zakupu, licząc z metra, które pomimo, że inwestycja jest w Warszawie, okazały się dużo niższe niż tutejsza średnia, a to wszystko dzięki naszej starannej selekcji mieszkania. Ja nazywam się Maciej Gołębiewski i od dwa tysiące szesnastego roku pomagam inwestorom kupować dobre mieszkania na wynajem. A teraz przenieśmy się do mieszkania i uwaga techniczna, ujęcia w samym mieszkaniu nagrywaliśmy w pewnych odstępach czasu, więc będzie to delikatna podróż w czasie. Zapraszam. Cześć! Witajcie na warszawskim Mokotowie. Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem wziąć Was do mieszkania. Jednego z tych wielu mieszkań, które co miesiąc oddajemy inwestorom, aby mieli dobre mieszkania na wynajem. Postanowiłem zabrać Was trochę za nasze kulisy, zobaczyć, jak wyglądają remonty, co my w tych mieszkaniach robimy, tak żeby pokazać Wam pewne smaczki, pewne ciekawostki dotyczące mieszkań. Zrobimy miniserię z tego. Dzisiaj pierwsze mieszkanie na warszawskim Mokotowie. Pokażę Wam pięć rzeczy, a na koniec jeszcze jeden sekret. Pierwsza sprawa, którą chcę Wam pokazać, to dodatkowy pokój, który w tym mieszkaniu powstał w bardzo ciekawy sposób. Wejdę tutaj, słuchajcie, jak się przyjrzycie, możecie sobie, możecie zerknąć na podłogę. To jest nietypowe pomieszczenie, dlatego że ono kiedyś było korytarzem klatki schodowej. Widać to zresztą po oknie, które widać, że jest oknem zewnętrznym. Nie jest to takie typowe okno jak w mieszkaniu. Tu kiedyś był korytarz. Jak do tego doszło, że w tym momencie mamy tu pokój? Całkowicie unikalna sytuacja. Chyba po raz pierwszy mamy coś takiego. Poprzedni właściciel mieszkania, który sprzedawał to mieszkanie naszemu inwestorowi, dogadał się, porozumiał się ze spółdzielnią, z administracją budynku, dodał tą część budynku do swojego mieszkania, więc to nastąpiło takie powiększenie formalne tego mieszkania, ale kiedyś, jeszcze kilkanaście lat temu był tutaj po prostu korytarz. No i w tym momencie właśnie udało nam się znaleźć taki smaczek, mieszkanie, które ma dodatkowy pokój. W ogóle całe mieszkanie ma powierzchnię pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych i my wygospodarowaliśmy tutaj pięć pokoi. Ono ma tą powierzchnię razem z tą częścią, więc oczywiście wchodzi to w ramach całego metrażu. Natomiast bardzo ciekawa rzecz, w sumie też takie okno e, zaskakujące. Myślę, że rzadko kiedy takie okno e, widzieliście w pokojach, ale pomieszczenie dalej się nadaje na pokój, kształtny, w miarę prostokątny układ. Teraz pokażę Wam kolejne pomieszczenie, które które powstało, jeden z kolejnych pięciu pokoi. Ten akurat jest, nie, przepraszam, to nie pokój, to będzie kuchnia. Słuchajcie, kuchnia, tym razem też ciekawe rozwiązanie, bo kuchnia w pełni jasna, to znaczy z oknem. Są tu zachowane wszystkie piony, które były, w związku z tym nie zmieniamy umiejscowienia kuchni, po prostu robimy nową. Zawsze robimy generalny remont mieszkania. Tak jak widzicie, tutaj wszystko zostało zdarte do gołej ściany, do gołej podłogi. Wszystko jest zrobione od nowa. Tutaj też oczywiście zostają piony jako części wspólne całego budynku, do nich się potem podłączamy. Tutaj powstanie piękna kuchnia. Mam nadzieję, że będę miał okazję Was zaprosić do tego mieszkania, jak już skończymy remont. Druga ciekawostka, druga taka zmiana, którą w tym mieszkaniu robimy, to to pomieszczenie. To jest łazienka, która kiedyś była zwykłą łazienką składającą się z wanny, umywalki i toalety, sedesów. W tym momencie zmieniamy to na półtorej łazienki. Co to znaczy półtorej łazienki? Zachowujemy pełną funkcjonalność jednej łazienki, czyli prysznic, umywalka, sedes i dodajemy do tego jeszcze tak zwane pół łazienki, taką niepełni funkcjonalną łazienkę, czyli sam sedes, toaletę z umywalką. Inwestor miał przez nas przedstawioną scenariusz taki, żeby zrobić dwie pełne łazienki, czyli jeszcze jeden dodatkowy prysznic. On by się tutaj zmieścił. Jak zobaczycie sobie, jak zobaczycie ten układ, to jest gdzie tutaj zrobić jeszcze drugi, drugi prysznic. Natomiast decyzją inwestora po to, żeby zoptymalizować nakłady inwestycyjne, a zachowując cały czas funkcjonalność akceptowalną przez pięciu najemców w tym standardzie, jak wynajmujemy, zapadła decyzja, dobrze, ten jeden prysznic go nie robimy. Byłaby taka opcja, moglibyśmy to zrobić. Teraz zapraszam Was do kolejnego pomieszczenia. Tu w ogóle też widać, jakbyśmy mogli uchwycić trochę z okna, widać, że jesteśmy naprawdę w centrum Mokotowa. Widać tutaj jedną z głównych arterii komunikacyjnych, także miejsce jest świetnie skomunikowane, bardzo blisko przystanki tramwajowe. Natomiast chciałem Wam pokazać tutaj drobny aspekt technologiczny, jak my sobie radzimy ze ścianami. Oczywiście na remont można wydać dowolną kwotę. Remont może być jednym wielkim workiem bez dna, ponosić bardzo duże koszty, które niekoniecznie są optymalne z punktu widzenia potem uzyskania rentowności mieszkania. Co mam na myśli? Wiele osób remontując mieszkania robi całkowity, całkowity remont ściany, kładąc nowe gładzie. To jest dość kosztowny zabieg, dlatego że musi być precyzyjnie wykonany, porządnie. Wiadomo, kolejne metry kwadratowe działania dla ekipy remontowej. My znaleźliśmy sposób, który rozwiązuje dwa problemy i jest tańszym rozwiązaniem. Kładziemy na ścianę, nie kładziemy gładzi, tylko robimy taką fakturę lekką z wykorzystaniem piasku. To jest taki tynk wymieszany z piaskiem. I teraz ta ściana nie wygląda idealnie gładko. Natomiast ta ściana, po pierwsze, jest tańsza w wykonaniu, trwalsza. Taką ścianę jest trudniej uszkodzić, na przykład uderzając o to jakimś przedmiotem. Tak? Tutaj trudniej zrobić wgniecenie. Ściany takiego tynku typowo gipsowego są bardzo miękkie, bardzo łatwo zrobić uszkodzenie takiej ściany, co potem kosztuje naprawa.
I dodatkowo ta faktura ściany maskuje jej niedoskonałości. Ona może nie być idealnie gładka, ona może mieć jakieś, no właśnie, takie nazwijmy to niedoskonałości, czyli po prostu pofalowania swojej powierzchni, natomiast dzięki nałożonej tej fakturze tego po prostu oko ludzkie nie będzie widziało. Jest to trik, który jest w pełni akceptowany przez naszych właścicieli, in, i, przez naszych inwestorów, jest też w pełni akceptowany przez najemców, którzy tu mieszkają. Im to w zupełności nie przeszkadza, co więcej jest takim pewnym wyróżnikiem. No, jest to po prostu ciekawe rozwiązanie. Taki trik być może możecie to zastosować u ciebie, u, u siebie. Podejdźmy teraz do trzeciej ciekawostki w tym mieszkaniu. Jeszcze do niedawna część remontów, które wykonywaliśmy, e, wykona- robiliśmy w ten sposób, że w częściach wspólnych mieszkania, w której teraz jesteśmy, to jest korytarz mieszkania, w części wspólnej mieszkania kładliśmy również panele podłogowe, takie jak w pokojach. Od pewnego czasu zdecydowaliśmy, że to nie jest jednak optymalne rozwiązanie, że lepiej sprawdzą się w częściach wspólnych po prostu płytki. Więc tutaj na przykład widzicie, została zerwana podłoga, jest położona nowa warstwa, na którą będzie, będzie, będą kładzone płytki i tak cały ciąg komunikacyjny od wejścia, którym wchodzimy do tego mieszkania, w ten korytarz, łącznie z łazienką, łącznie tutaj z kuchnią, tutaj wszędzie będą położone płytki, tak żeby to było, ta przestrzeń wspólna była łatwiejsza do utrzymania w czystości, płytkę łatwiej się zmywa niż panel, no i też jest dużo bardziej wytrzymała. I też widać wtedy takie rozróżnienie między tą częścią, powiedzmy, bardziej mieszkalną, czyli pokojem, a częściami wspólnymi. Czwartym trikiem, który zastosowaliśmy, to było właśnie to podzielenie łazienki, wygospodarowanie tam większej funkcjonalności, ale teraz chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, która jest naszą sekretną bronią. Jak my uzyskujemy pięć pokoi na pięćdziesięciu kilku metrach. Zawsze mnie o to inwestorzy pytają, ale panie Maćku, jak wy dzielicie te pokoje, jak to się dzieje, że tam ich tyle powstaje? Więc oczywiście przede wszystkim my się otwieramy na to, że jeśli są duże pomieszczenia, należy je podzielić na mniejsze pokoje. To jest pierwsze przestawienie, które trzeba sobie zrobić w głowie i mentalne i tak się nastawić do całego, całego remontu. To jest naszym celem, wygospodarować jak najwięcej pomieszczeń w danym metrażu. Częstym ograniczeniem są okna. I teraz chciałbym Wam pokazać za chwilę, jakie rozwiązanie techniczne stosujemy przy podziale, kiedy mamy okno jedno w dużym pomieszczeniu, w jaki sposób możemy je wykorzystać i pod jakimi warunkami jest to możliwe, aby wykorzystać to okno w dwóch pokojach. W tym momencie stoimy w części dawnego salonu, dawnego pokoju dziennego w tym mieszkaniu, który został podzielony na dwie części. To, że to jest salon, widać między innymi po tym, że jest po prostu wyjście, okno balkonowe, wyjście na balkon. Jak widać tutaj na tą samą stronę, co przed chwilą widzieliśmy z sąsiedniego pomieszczenia. Natomiast tutaj zauważycie nietypowe rozwiązanie, które często wzbudza emocje, natomiast które po prostu bardzo dobrze się sprawdza. Jest to rozwiązanie w pełni racjonalne. Stawiamy ściankę działową, ściankę, która jest wykonana w lekkiej konstrukcji. To jest konstrukcja zbudowana z profili stalowych, płyt karton gipsowych z jednej, z drugiej strony. W środku jest wełna mineralna po to, żeby wygłuszyć ścianę. Ściana ma grubość około ośmiu centymetrów szerokości w sumie i jest bardzo lekką konstrukcją, szybką do postawienia, stosunkowo niskokosztową, pozwalającą sprawnie dzielić te pokoje na funkcjonalność dwóch pokoi. I teraz mamy tutaj wyzwanie takie, że w tym salonie było jedno okno. Ono się składało w sumie z trzech skrzydeł. Jak zobaczymy za chwilkę z ujęcia kamery, mamy dość szerokie jedno skrzydło, takie wąskie skrzydło obok, ale też w pełni funkcjonalne. Ono się po prostu otwiera jak zwykłe okno i do tego okno balkonowe, wyjście na balkon. I teraz, ponieważ nie jesteśmy w stanie w to łączenie pomiędzy dwoma skrzydłami dojść całą ścianą, no robimy taki trik techniczny, który nam się świetnie sprawdza w wielu mieszkaniach. Dostawiamy ścianę szeroką, tak jak normalnie ją robimy, tak daleko jak się tylko da do okna. Później w ten otwór, który tutaj zostawiliśmy, wstawiamy cienką płytę, która dochodzi od konstrukcji ściany do tej przestrzeni pomiędzy, pomiędzy połaciami okiennymi w ten sposób, aby ta część okna otwierała się w tym pokoju, a druga część okna, którą przed chwilą widzieliście, otwierała się w pokoju sąsiednim. Ta ściana w związku z tym musi zostać zwężona od pewnego momentu, żeby zachować tutaj przestrzeń do otwierania tego okna. Mam nadzieję, że będziemy mogli pokazać Wam to rozwiązanie na koniec, jak funkcjonuje już w wyposażonym, umeblowanym, funkcjonującym mieszkaniu. Także zaproszę Was jeszcze raz pewnie na to mieszkanie. Natomiast chciałbym Wam pokazać jeszcze jeden sekret, który znaleźliśmy w tym mieszkaniu, który pozwolił wydobyć kolejny potencjał. Okazuje się, że każde mieszkanie ma ono swoją historię, w tym przypadku trochę ukrytą, wymagającą trochę researchu takiego technicznego, porozmawiania zarówno z osobami, które miały dokumentację tego mieszkania, jak i pamiętały, jak ono było wykonane. Otóż tutaj widzimy wykonany, wydaje się, nowy otwór drzwiowy. To jest kluczowa rzecz, dlatego że za tym, za tymi drzwiami, jak pamiętasz z początku filmu, jest jeden z pokoi. I teraz on musi być zamykany, on musi być nieprzechodni, zawsze utrzymujemy taką funkcjonalność każdego z pokoi.
Tutaj tajemnica skrywana przez ściany tego mieszkania polegała na tym, że ten otwór swego czasu został zamurowany. On tutaj był, potem przez pewien czas był zamurowany, niewiele osób pamiętało, że kiedyś było tu przejście, ale kiedy dowiedzieliśmy się o tym szczególe, bardzo istotnym, zobaczyliśmy, kurczę, tu jest naprawdę dodatkowy potencjał, bo można wygospodarować właśnie ten otwór, odtworzyć go w tym miejscu, bo on już kiedyś był tutaj wykonany. Gdyby go tu nie było, byłby problem, dlatego, że jest to ściana nośna. I gdyby nie to, że ten otwór został wykonany przez jeszcze poprzedniego właściciela tego mieszkania, został zalegalizowany, wszystko zostało zrobione zgodnie z przepisami prawa, mogliśmy teraz ten otwór odtworzyć i przywrócić jego funkcjonalność, a tym samym wygospodarować ten dodatkowy pokój. Jedno mieszkanie, pięćdziesiąt sześć metrów, pięć pokoi i aż sześć trików, które można zastosować na tak niewielkiej powierzchni, aby wydobyć potencjał inwestycyjny tego mieszkania. Już niedługo zaproszę Was na to mieszkanie, kiedy będzie gotowe, kiedy będzie w pełni umeblowane i wyposażone, udekorowane pod najemców. Witajcie. Jakiś czas temu oprowadzałem Was po mieszkaniu w trakcie remontu. Dzisiaj jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, remont jest zakończony i chciałem Ci pokazać efekt końcowy. Także zapraszam Cię na krótki spacer po gotowym produkcie, jaki przekazujemy inwestorom do wynajmu. Jesteśmy w tym momencie w korytarzu. Pamiętacie pewnie, zwracałem wtedy uwagę na to, że podłogę robimy w taki sposób, całą wyłożoną płytkami, łącznie z kuchnią, aby, aby podłoga była łatwo zmywalna, łatwa do sprzątania, prosta rzecz, ale istotna w przypadku, kiedy mieszkanie jest intensywnie użytkowane, a przecież na tym nam zależy, bo chcemy w naszym mieszkaniu było jak najwięcej najemców i żeby mieszkanie to generowało w związku z tym jak najwyższy czynsz. W tym mieszkaniu, w którym już, przypominam, byliśmy w poprzedniej części tego nagrania, był taki pokój, który był wygospodarowany z dawnej klatki schodowej. Pamiętacie, tam właściciel jeszcze zanim sprzedał to mieszkanie, uzgodnił ze wspólnotą spółdzielną, że może to mieszkanie zostać przyłączone, ten, ten, to pomieszczenie przed mieszkaniem może być włączone do niego i tutaj powstał pokój. Teraz Was zaprowadzę do tego pokoju, jak on wygląda. Tak wygląda efekt finalny. Tutaj pamiętacie, że to okno było takie specyficzne. Chcę jeszcze Wam zwrócić uwagę na to, jak potrzeba czasami twórczo wykorzystać przestrzeń. No tutaj widać szafę, która jest mocno schowana w taką wnękę. To wszystko po to, żeby po prostu więcej zmieściło się w samym, w samym pokoju. Niby prosta rzecz, a jednak trzeba brać to pod uwagę. Tutaj też łóżka, które w tym momencie zaczęliśmy produkować, te łóżka, które tutaj widzisz, to są łóżka naszej własnej produkcji. Mają też takie oparcie, aby jak najmniej brudziła się ściana od tego, kiedy tutaj ktoś śpi. No, rzecz znowu bardzo praktyczna, porządne biurka, stabilne, jako stały element wyposażenia mieszkania. Tutaj mamy jedną z części wspólnych, jest to Kuchnia, w tym przypadku jest to kuchnia tak zwana jasna, czyli z oknem, wyposażona bardzo standardowo. Mamy takie drobne rzeczy jak na przykład ekspres do kawy, który zawsze podwyższa jakoś tam standard. Teraz zapraszam Was do kolejnej części wspólnej. Jest to oczywiście łazienka. Na początku pokażę Wam malutkie W C. Specjalnie nie ma co oglądać, pokazuję tylko, że jest takie miejsce. Oprócz tego W C jest oczywiście pełna łazienka, w pełni funkcjonalna, z prysznicem. Tutaj też umieściliśmy pralkę. No wiadomo, funkcjonalność taka, aby te osoby, które w mieszkaniu mieszkały, po prostu miały tutaj podstawowy komfort zapewniony. Pamiętajcie, że mówimy cały czas o najmie dla studentów. To nie są osoby bardzo wymagające pod kątem standardu, natomiast no, trzeba zachować takie podstawowe funkcjonalności. Teraz jesteśmy już w kolejnym pomieszczeniu. Tutaj chciałem Wam pokazać te łóżka, które robimy na wymiar. Jest, jest tutaj ono bardziej widoczne. Bardzo porządna konstrukcja. Kiedyś mieliśmy problem, ta, problemy takie, że łóżka nam się po prostu często łamały. No w tym momencie właściwie są to łóżka nie do załamania. Prosty kącik do pracy dla studenta. Szafa robiona również przez nas. Tutaj nawet nie chodzi o, nie wiem, kolorystykę tej szafy i rozmiary, tylko o wytrzymałość. Bardzo ważna rzecz, żeby po prostu było to funkcjonalne i wytrzymałe. Tutaj taki, taki kadr, ujęcie pokoju, powiedzmy największego w tym mieszkaniu. Tutaj widać, że staramy się dopasować kolorami do różnej estetyki, żeby klienci mogli sobie znaleźć pokoje w różnych kolorach. Zwrac-, zwrócę jeszcze Waszą uwagę, opowiadałem w poprzednim nagraniu o tej fakturze ściany. Tutaj widać pięknie podświetlony w tym momencie, widać, jak ta ściana ostatecznie jest wykończona, tak żeby właśnie była odporna na zadrapania, a jednocześnie, żeby no, stanowił jakiś taki ciekawy, ciekawy wyróżnik, który rzadko się spotyka w innych mieszkaniach. Takie proste szczegóły jak szafki na buty. E, może byliście kiedyś na moim webinarze. Pierwszym mieszkaniu, które widziałem zrobione na pokoje, jak w korytarzu było dużo kurtek i butów, no to to jest właśnie to miejsce, które ma przyjąć tą inwazję kurtek i butów. Szafeczki oznaczone kolorami pokoi, e, tak żeby najemcy też wiedzieli, które są ich, no i dużą, dużą ilość wieszaków. To jest taki element podstawowy, żeby w każdym mieszkaniu, gdzie jest dużo najemców, coś takiego było. No i szafa techniczna. To jest taka szafa też stojąca w korytarzu. Nietypowa rzecz, natomiast to jest miejsce, w którym są na przykład, jak za chwilkę Wam pokażę, e, przechowywane takie podstawowe rzeczy jak odkurzacz, deska do prasowania, czy podstawowy komplet narzędzi, jakieś tutaj uzupełniania też em, elementów eksploatacyjnych. Generalnie chcemy, żeby wa-, najemcy mogli sami pewne rzeczy sobie, chociażby tą żarówkę wymienić. Oczywiście najemcy sami w mieszkaniu sprzątają, stąd musimy im zapewnić tutaj odpowiedni sprzęt. I ostatni pokój. Pokój znowu, jak widzicie, zróżnicowane. Mamy tą, te estetyki pokoi. Tutaj taki pokój trochę ciemniejszy, z taką bardziej elegancką tapetą, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. Dodatkowa jeszcze wstawiona, e, komoda. Też jak tylko takie miejsca znajdujemy, tego typu mebelki również wstawiamy. Tutaj w tym miejscu również warto powiedzieć o Sytuacji, którą opisywałem w poprzednim filmie, a mianowicie pokazywałem, jak wykorzystujemy jedno okno w dwóch pomieszczeniach, o ile oczywiście okno jest dwuskrzydłowe. Tutaj widzimy ten efekt końcowy, gdzie widać, jak skrzydło okna dochodzi bezpośrednio do zwężonej tutaj ścianki, otwiera się to skrzydło okna w tym pomieszczeniu, a w sąsiednim pokoju już kolejne skrzydło okna. No i widok na prawie same centrum Warszawy. Jesteśmy na warszawskim Ursynowie, na ulicy Racławickiej, także bardzo dobrze zlokalizowane miejsce, zlokalizowane mieszkanie. Wiadomo, musi być dobry dojazd na uczelnię, są tutaj tramwaje, w związku z tym jak każde mieszkanie inwestycyjne, które przygotowujemy, bardzo fajnie skomunikowane. Słuchajcie, to tyle krótkiej wycieczki. Nie ma w tym mieszkaniu być może jakichś niesamowicie zaskakujących rozwiązań. Chodzi tak naprawdę o to, aby umieć wykorzystać każdy metr kwadratowy mieszkania, aby umieć znaleźć ten potencjał, gdzie może powstać kolejny pokój, aby wiedzieć, jakie standardy zastosować, żeby na przykład nie przeinwestować i też, żeby nie zrobić zbyt drogiego remontu, bo jest to jeden z częstszych problemów, z jakimi się spotykamy, że inwestorzy robią po prostu za drogie remonty, które sprawiają, że koszt inwestycji rośnie na tyle, że spadają ostatecznie rentowności. Także dziękuję za tą krótką wspólną wizytę w mieszkaniu. Dobrze, witajcie jeszcze raz na sam koniec. Odwiedziliśmy mieszkanie w trakcie remontu. Zobaczyłeś, jak to mieszkanie wygląda po remoncie i teraz to, co powiedziałem we wstępie, to co lubimy najbardziej, czyli liczby, dane, statystyki i biznes case'y, jak to mieszkanie może zarabiać. No i teraz w związku z tym zaczynamy od strony kosztowej biznes case'u. To, co widzisz na slajdzie, co będzie się sukcesywnie pojawiało, no to najpierw oczywiście kwestia samego zakupu mieszkania. Ono w cenie ofertowej było osiemset dwadzieścia tysięcy złotych. Tu podaję Ci od razu przelicznik na metr kwadratowy. Mieszkanie ma powierzchnię niecałych pięćdziesięciu siedmiu metrów, tu są pewne zaokrąglenia, ma poniżej pięćdziesięciu siedmiu, w związku z tym cena ofertowa była ponad czternaście tysięcy złotych. Finalna cena zakupu siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy, czyli trzynaście tysięcy sześćset czterdzieści cztery. Jak pytasz od razu, kiedy to się działo, żeby umieścić to w jakoś przestrzeni i w czasie również, no to to są transakcje, które odbywały się jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku e, i mieszkanie było wykańczane też pod koniec, pod koniec roku, na początku stycznia. Mówimy cały czas o Warszawie, o Mokotowie, zresztą masz podany dość dokładny adres. No i teraz, dobrze, mieszkanie było kupione do remontu, mieszkanie z rynku wtórnego, należało dokonać nakładów. Tak jak widziałeś, był to remont dość daleko idący. Remont i pełne wyposażenie. Bardzo ważna rzecz. Remont rozumiany jako generalny remont. Widziałeś, tam była wypruwana łazienka, dodawane ściany, przenoszona kuchnia, więc intensywnie zrobiony remont, zmieniona podłoga, tak jak widziałeś to wszystko, łącznie z wyposażeniem i dekoracjami, tak? Czyli meble, A G D, dekoracje, kwiatki, poduszki i łyżeczki, jak ja to mówię. To w sumie było sto czterdzieści siedem tysięcy złotych, czyli w przeliczeniu niecałe dwa tysiące sześćset złotych z metra. Do tego dochodzą koszty związane z transakcją, nasza prowizja za przeprowadzenie tej inwestycji, również koszt pośrednika, P C C, notariusz, standardowe koszty. W sumie nakład inwestycyjny na to mieszkanie wyniósł troszkę ponad milion złotych. W przeliczeniu na metr kwadratowy to jest siedemnaście sześćset osiemdziesiąt osiem złotych. No i teraz jak to ma się do rynku? Bo myślę, że to jest najciekawsze. To jest w ogóle bardzo dobra dzielnica. My zazwyczaj mamy mieszkania w troszkę dalszych dzielnicach niż sam Mokotów, pod trochę gorszymi w cudzysłowie adresami. One też świetnie jakby działają, ale nie są to mieszkania położone zazwyczaj na Mokotowie, więc tutaj ta cena też jest wyjątkowo wysoka jak na nasze standardy, a mimo to, mimo to zobaczcie, jest to cena naprawdę bardzo atrakcyjna. Średnie ceny dla Mokotowa podaję Ci tutaj na czarnych, czarnych słupkach tego wykresu. To są ceny z rynku pierwotnego dwadzieścia jeden tysięcy siedemset z hakiem i rynku wtórnego dziewiętnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt. To są ceny Warszawa Mokotów z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, czy dokładnie wtedy, kiedy były kupowane, kiedy kupowane było mieszkanie. No i jak to się ma do naszej ceny zakupu, tak? No, my to mieszkanie kupując do remontu, kupiliśmy je za trzynaście tysięcy sześćset czterdzieści cztery złote. Kupił je inwestor, który z naszą pomocą to mieszkanie doprowadza do stanu wynajmu, bo tu bardzo ważna rzecz, my tym mieszkaniem nie handlujemy. Nasza, nasz sposób działania jest taki, że my pomagamy inwestorom kupować dobre mieszkanie na wynajem, więc znajdujemy takie mieszkania, lokalizujemy je, dokonujemy remontów, więc mieszkanie kupuje inwestor. Ważna uwaga. No i teraz inwestor kupił to mieszkanie za te trzynaście tysięcy sześćset czterdzieści cztery metra. W związku z tym, że to było mieszkanie z rynku wtórnego do remontu, porównywalne mieszkania w tej dzielnicy, dzielnicy kosztują średnio dziewiętnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt. I to jest właśnie ta potężna różnica. trzydzieści trzy procent taniej to mieszkanie kupiliśmy. Dlaczego? Bo mieliśmy na nie pomysł, tak? To mieszkanie nie miało wad prawnych, nie było z jakiegoś powodu, nie wiem, technicznie skażone. Ono po prostu, na nie nikt nie miał pomysłu. I to jest ten sposób kreowania realnych okazji inwestycyjnych mieszkań na wynajem. Oczywiście do tego trzeba dodać koszt remontu, wyposażenia wszystkich kosztów i jak widzisz ostatecznie cena, koszt takiego mieszkania na gotowo, tak, ze wszystkimi poduszkami, kwiatkami siedemnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem. No ale nie można tego porównywać do ogólnej ceny zakupu, no bo wiadomo, że mieszkania na rynku wtórnym oczywiście wymagają remontu, mieszkania na rynku pierwotnym wymagają wykończenia, więc jakby my, żeby porównywać jabłko do jabłek, powinniśmy porównywać te trzynaście tysięcy sześćset do dziewiętnaście tysięcy osiemset. Natomiast oczywiście dobra wiadomość jest taka, że nawet, bo ktoś może powiedzieć, no tak, ale to są większe nakłady inwestycyjne, bo trzeba to mieszkanie przerobić mocniej, dodać pokoje, przenieść kuchnię. To prawda, więc nawet biorąc pod uwagę, że tamte mieszkania na rynku wtórnym kupowane, powiedzmy, wymagające remontów, ale że nawet tam by nikt tego remontu nie dotykał, to nasze mieszkanie po generalnym remoncie jest tańsze o dwanaście procent od średniego mieszkania z tej dzielnicy. Także różnice są naprawdę potężne. I teraz przejdźmy do drugiej części biznes case'u, która jest pewnie jeszcze ciekawsza. Nie tyle, ile trzeba wydać, tylko ile można na tym mieszkaniu zarobić. I tutaj widzisz drugi slajd, znowu po kolei. Mieszkanie to oczywiście jest trochę ciężko dokładnie stwierdzić, ile by mógł inwestor uzyskać z wynajmu takiego mieszkania, gdyby nic z nim nie robił. Natomiast znowu analizując tą alternatywę, zbierając jak najbardziej podobne mieszkania, które w tym momencie są do wynajmu w tej dzielnicy, bardzo bliskiej okolicy, z tym metrażem, w miarę podobnym układem pokoi e, czy pomieszczeń, no to szacunkowe przychody z takiego najmu takiego mieszkania w całości byłyby około pięć tysięcy pięćset złotych miesięcznie. Przychody w systemie dobrego najmu. W systemie dobrego najmu, czyli po podziale tego mieszkania na pokoje, na pokoje, tak jak my to robimy, będą wynosiły osiem tysięcy siedemset złotych miesięcznie. Teraz jak to ma się do rentowności? Średnia rentowność najmu w Warszawie według najnowszych raportów Expander kropka p l i Rentier kropka i o. Oni akurat, jak wiesz pewnie z tego kanału, jeśli oglądałeś inne, inne filmy, często raportują średnie rentowności per mieszkanie. Taka rentowność raportowana przez nich to jest cztery przecinek cztery procent. I to mniej więcej się zgadza też z doświadczeniem inwestorów. Inwestorzy mówią między trzy a pięć procent, więc wynajmu mieszkania bez podziału na mniejsze jednostki, na, na pokoje. Więc to cztery przecinek cztery no to jest takim, powiedzmy, standardem gdzieś tam zmierzonym, bardziej nie widełki, tylko zmierzony konkretnie pomiar przez firmy raportujące to od wielu lat, w związku z tym w miarę rzetelny sposób. No i teraz to są rentowności bez kosztów zarządzania. To mieszkanie bez kosztów zarządzania ma rentowność osiem przecinek trzy procent. Natomiast oczywiście mieszkania, które inwestorzy z nami kupują, no zazwyczaj e, również jest do tego dokupywana usługa zarządzania, no i wtedy rentowność takiego mieszkania po koszcie zarządzania, czyli już jakby jako zysk inwestora, wynosi sześć przecinek cztery procent. To mieszkanie akurat nie było w podnajmie, ono było w zarządzaniu, więc jakby tutaj i też było to mieszkanie w takiej droższej dzielnicy, więc ta rentowność nie była ponad siedem, jak zazwyczaj udaje nam się uzyskać, no tylko sześć przecinek cztery. No i teraz znowu porównując to, co uzyskuje średnio rynek, a to, co uzyskujemy my, no to ta rentowność już po koszcie zarządzania, czyli nawet właśnie nie jabłko do jabłek, a już po koszcie zarządzania jest czterdzieści pięć procent wyższa niż rentowność mieszkania wynajmowanego w całości. Dobrze, przeprowadziłem się przez tą metamorfozę, widziałeś mieszkanie w trakcie remontu, widziałeś mieszkanie po remoncie, widziałeś liczby, podsumowanie biznes case'u. Mam nadzieję, że to daje Ci dobry wgląd w to, jakie mieszkanie robimy. Jeśli tak, tego typu mieszkania Cię interesują, ten typ podejścia w ogóle do inwestowania, ten sposób działania i system dobrego najmu, który znajduje takie mieszkania, zapraszam do kontaktu na mojej stronie w w w kropka dobrego najmu kropka p l. Tam można też się zapisywać na webinary, które dość regularnie są, więc jak chcesz się dowiedzieć więcej niż tylko tak w pełni pasywnie oglądając filmy, bardziej interaktywnie zapraszam na webinar, a jak chcesz tak naprawdę najbardziej interaktywnie, to zapisz się na rozmowę i porozmawiamy o tym, czy może to jest dla Ciebie inwestycja. A tymczasem, jak zawsze na koniec, jak wiesz, życzę Ci dobrego najmu.